Kolejnym gołąbkiem na aukcji jest samiczka o numerze siedemnaście siedemdziesiąt cztery. Jest to samica z łączenia Diamond Porsche razy Lady Diamond. Ta samica mi dała wspaniałe młode. Jak już wcześniej wspominałem, czym więcej, u mnie to się sprawdziło, czym więcej pstry gołąb białogłówkę ma, tym lepiej przekazuje. W, w tym przypadku ta samica bardzo dobrze sprawdziła się, przekazuje nam świetne gołąbki. W oddziale e, w tamtym roku, tak, w tamtym roku z tej samicy były czołowo dwa gołębie, nie wiem, drugi, trzeci chyba, drugi lub trzeci gołąb na oddział po wszystkich lotach. Wiem, że to jest samica perełka. Zapraszam hodowcy do licytowania. Kto nabędzie tę samicę, będzie naprawdę zadowolony. Miałem w tamtym roku telefon o tą samicę, żeby odsprzedać, ale też nie chciałem, bo myślałem, że będzie to inaczej, że będę lotował sobie spokojnie i że będę miał ten rozpłód, ale jak kasujemy, to kasujemy wszystko. Ta samica jest godna polecenia i uwagi. Zapraszam do licytacji. Dziękuję.